Myślę, że możemy działać. Filip Lewandowski, MMA ROCKS i Karol Skrzypek z nami, który wskoczył do rozpiski. Cześć.
Cześć, witam wszystkich. No nie tak wskoczył, bo byłem już tam wcześniej na rozpisce, ale niestety tam przeciwnik dostał kontuzji, no i nie ogłaszaliśmy, szukali zastępstwa. Udało się znaleźć zastępstwo. Trochę późno, ale się udało i jestem.
Trochę późno, to przeszkadza, bo nie możesz tak dobrze rozpracować rywala.
To znaczy, no, przeszkadza, wiesz, że szykowałem się, mówię, pod zawodnika parterowego. Tutaj też jest zawodnik parterowy, więc no, to są takie dwa czynniki wspólne. Poza tym są to diametralnie różni zawodnicy, warunki fizyczne są inne, więc taki będzie sparing na żywym ogniu.
Ale uśmiechasz się, są te emocje, ten entuzjazm, czyli dobrze.
Nie tak, jestem dobrze przygotowany, no, już czekam na tą walkę, chcę zrobić, zawalczyć. No, ostatnio walczyłem, wszystko poszło do przodu, nie było żadnych kontuzji, więc czemu się nie bić dalej.
Gdzie przygotowania?
WCA tutaj sparingowo, do tego jeszcze Aligatores Fight Club i CrossFit Elektromoc. To są takie trzy miejsca, w których głównie bywałem, do tego jeszcze pojawiałem się w Copacabanie.
Z kim sparingi w WCA, bo to zawsze ciekawe pytanie.
No, u mnie to tak standardowo, no, robiłem z Rafałem Sępkowskim, z Tymkiem teraz, bo też się szykował. No mówię tam Tomasz Skorodziło, Kamil Gniadek, ale to przedtem teraz Kamil tam wiem, że coś z plecami chyba ma i nie sparował. Mateusz Sosnowski, nie no, dużo jest. Z Damianem robiłem, z Piotrkiem też robiłem, tak?
Janikowskim Damianem, tak?
Tak. To są...
Jest ten uśmiech, to co trochę tam cię porzucał, że tak powiem?
No, Damian zwierzę, <laughs> silny. Ale dobrze było, no nie powiem, że jakoś strasznie źle, tak. Tutaj każdy sparring, każda runda jest inna, wszystko są jakieś nowe doświadczenia, także zawodnicy są bardzo mocni, dużo osób też przyjeżdża jeszcze do nas z innych klubów i naprawdę jest z kim trenować, z kim robić, z kim się rozwijać.
Walka w kategorii 7-7.
Tak, 77.
Nie kusili cię, bo słyszałem takie głosy, żebyś się bił trochę wyżej?
Tak. Mówili, że może jakiś tam catchweight, czy też na 8-4 ktoś proponował. Z tym, że no mówię, ja już wagę robiłem w dół, więc no zawsze robię wagę na 8-4 jestem za mały po prostu. Musiałbym przytyć kilka kilogramów. No, na 7-7 jest ok, ale no do 84 to chłopy ze 100 kilo duszą, no ja 100 kilo nie ważę.
Ostatnie dni zbijania wagi. Tutaj się wszyscy wspierają, bo nie mają lekko. Jakie to jest uczucie, gdy się zbija tę wagę?
Wiesz, ja od kiedy tak zdecydowałem się, że będę walczył MMA zawodowo, to chodzę głodny cały czas. To nie jest tak, nie mogę sobie pozwolić, żeby jeść, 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 no bo wtedy tej wagi bym nie zrobił. W ostatnie chwile, no to teraz to już jest któryś raz z rzędu robione, już wiem, znam swoje ciało, wiem, jak to zrobić, no jest ciężko, trzeba trochę się zaprzeć. No ten ostatni tydzień jest najgorszy, teraz już zaczynamy, zaraz będzie to ładowanie wodą, później schodzimy z wody, docinka już to taka finalna.
Czyli przede wszystkim dieta tak na co dzień.
Dieta, dieta na co dzień, tak. Między walkami nie ma praktycznie takiego czasu, żebym sobie no, jadł 2 tygodnie wszystko, co chcę. No, weekend jak się zdarzy, że sobie pojem, no to w poniedziałek już znowu tutaj smaczny box, catering czuwa nade mną i bilansują mi tą dietę. Jakbym miał sam gotować, na początku sam gotowałem. Naprawdę było to ciężkie wyzwanie. Teraz tutaj Kuba i smaczny box mi pomaga, więc jest łatwiej o wiele.
To ile kalorii jesz, jeżeli chodzi o taki catering na co dzień?
Wiesz co, no na co dzień tak 3,5 tysiąca, ale teraz no tak jak zrzucam, to mam 2,5 plus tam jakieś szejki, 2 plus szejki i schodzimy, także później jest tam 1500 jakiś szejk, coś tam słodkiego trochę, żeby zjeść, no ale to już spoczynkowe spalanie, masz 2000, zrobisz trening i zjesz 2200, 2300, to człowiek chodzi taki ledwo żywy, no.
Skoro już o tym gadamy, to bywa tak, że waga nie schodzi na przykład, stoi w miejscu?
Tak, czasami tak jest, tak się coś tam poblokuje, czy nie wiem, organizm przemęczony, czy za dużo jakichś, nie wiem, witamin z różnych innych, czy stres, no, czy na przykład za mało się zje, to też tak jest, że organizm magazynuje, jak drastycznie obetniesz te kalorie i waga nie idzie. No. Tak więc no, tu trzeba cały czas na bieżąco monitorować wszystko, a jak jesteś za bardzo zmęczony, no to trzeba troszkę odpuścić, no. Wszystko z głową robić, jak będzie partyzantka, to daleko ten wóz by nie zajechał.
Co będziesz chciał pokazać w Żywcu?
No, najlepszą swoją dyspozycję. Wyjść, wygrać walkę, pokazać się z jak najlepszej strony, żeby walka podobała się kibicom i tyle. Nie chcę tutaj jakichś fajerwerków też obiecywać, że jestem daleko od tego, żeby coś krzyczeć, zapowiadać. Po prostu w ten dzień możesz wstać i to będzie twój dzień. Możesz wstać lewą nogą i nie będzie twój dzień i wszystko będzie się pieprzyć. Także mam nadzieję, że wstanę prawą nogą i pokażę najlepsze przygotowania, jakie miałem.
A to nie jest kwestia głowy, kwestia nastawienia?
Kwestia nastawienia też, ale czasami po prostu jest taki dzień, że coś nie działa. Mam nadzieję, że to 16 nie będzie ten dzień, że wyjdę i po prostu tak jak ostatnio zawalczę, pokażę swoje umiejętności, żeby zaprezentować się bardzo ładnie przed kibicami.
Jeszcze ostatnie treningi, ostatnie szlify, czy już na razie dajesz sobie spokój?
Nie, tak, cały czas, cały czas. Jeszcze codziennie tam jest trening, te treningi już są lżejsze, krótsze, ale sobie tam szlifujemy jeszcze takie taktyki no, pod przeciwnika.
Brzmi ciekawie, walka na gołym, powiedzmy, pod gołym niebem, może tak, to chyba lepiej, co? W dobie tych upałów.
Klimatyzowana sala byłaby wygodniejsza, aczkolwiek tu może będzie jakiś wiaterek tam od stoków, zobaczymy. Wiem, że amfiteatr też jest zadaszony, tak więc może to być na plus, może być na minus. Jak będzie ukrop, no to będzie małe piekiełko, ale zobaczymy. Jestem przygotowany dobrze, zdrowie jest, więc raz już tak jak mówiłem, przedtem biłem się na szóstce bodajże w Radomiu. Tam była sauna, było strasznie gorąco. No i biłem się 3 rundy, dałem radę. Także tutaj też myślę, że będzie wszystko dobrze. W Aligatorze mamy tam taką salę w piwnicy na dole, safe. Jest bardzo <laughs> gorąco. W Copacabanie też czasami mata parzy w stopy, WCA to samo, więc myślę, że będzie dobrze.
Na koniec zapytam, bo jesteśmy w strzelnicy, z czego dzisiaj strzelałeś?
Jeszcze nie strzelałem, będę strzelał, czekam na swoją kolej, ale wiem, że chyba tam z Glocka ładują i z Kałacha.
Właśnie, jest Glock i Kałach. Kałach brzmi chyba ciekawie jednak.
Tak, już kiedyś miałem przyjemność strzelać w szkole, więc
Są te uśmiechy, dobra zabawa i czekamy na zabawę w Żywcu. Życzę powodzenia, wielkie dzięki i do zobaczenia, mam nadzieję.
dziękuję również, do zobaczenia, pozdrawiam kibiców i zapraszam na walkę.